Raz, raz, raz. OWRAP 2020. Z tym gównem. Oczy dookoła. Orient morda. W tych czasach kagańców, gdzie bliżej do piachu niż prawdzie się oddać. Pandemia strachu, testem mocy oka. Zamachem na wolność ludzi, co się podają na raz, weź zobacz, jak dzieli nas i gra na stokach. Główny nurt kłamstw miksuje w głowach, rozsiewa szaj zamiast go sprzątać. Co ma się stać, byś dostrzegł wroga? Już trwa ta wojna, ty oczy przymykasz. Odgrywa się zbrodnia, której twórcami masońska elita. Rząd macie za nic, gospodarka zdycha. Straszą wyrokami, za wolność słowa chcą ludzi zamykać. Społeczność chora, plus piece tym styka. Przez system jebani jak kurwy, co ich godności nie widać. Niby to czaisz, a w farmazon łykasz. Na cipach z maskami pod wodza rozkazem jak debil we wnykach. Już nie tacy sami, gdzie odwaga znikła. Przez system złapani swe dusze oddali, dzieleni jak bydło.
Oni kłamią, kłamią, kłamią. Ciągle ranią, ranią, ranią. Bawią się za twoje siano. Mało im, wygońmy ich w bis.
Elo, elo, elo załoga, prawdy głodna. Partyzanci w imię Boga, musimy bronić razem swego dobra. Nie daj się chłostać tym pisowskim biczem. Suwerenie powstań, to czas najwyższy, by wyjść na ulicę. Skurwia władza, zawiążmy jej stryczek. Zdrajców trzeba karać jak każdego chama w niebieskim mundurze. Nie damy się złamać, bo rząd na to liczy. To legalna mafia, co ludzi okrada z pomysłów na życie. Toniesz w podatkach, kiedy rząd odbiera prawa. Szczepienia nowa ustawa, MWO karty odsłania. Kurwa, sprzedają kraj, a w nim nas w końcu to skumaj ty. Nie ignoruj tych spraw, popatrz wokół jaki syf.
Oni kłamią, kłamią, kłamią.
Chcesz Polski czy Polin?
Ciągle ranią, ranią, ranią.
Obudź się w końcu, myśl.
Bawią się za twoje siano.
Robią ci w bani młyn.
Mało im, wygońmy ich w bis.
To historia każe nam iść.